Cześć, witam Was na kanale ATVDealers. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam najnowszy motocykl zero DS. Jest to model na 24 rok. Głównym atutem, od razu Wam powiem, jest to, że jest on przystosowany do jazdy na kategorię A1 lub na kategorię B. Także z normalnym prawojazdem samochodowym możemy sobie tym motocyklem się przemieszczać. Jesteśmy autoryzowanym dealerem marki Zero. Motocykl ma 232 km zasięgu miejskiego, 140 na godzinę prędkości maksymalnej. Moc silnika to jest 45 kW, czyli 60 koni. Power pack 14,4 kWh, także bateria jest naprawdę duża. Gwarancja 5 lat. No i bardzo dużym atutem tego motocykla jest to, że posiada on ładowanie Type 2, czyli możemy sobie go podładować na szybkich ładowarkach samochodowych, czy w domu z wallboxa, czy w domu nawet z siły na szybkiej ładowareczce, także zajmie to nam naprawdę mało czasu. Oczywiście kolorowy ekran, niewiele innych, że tak powiem, gadżetów, które Zero ma, połączenie z aplikacją, dostosowywanie pod swoje jazdy. Świetny design, świetna jakość wykonania. Motocykl jest naprawdę wysokiej klasy. Światła LEDowe, podwójne hamulce z przodu, potężna tarcza z tyłu, opona 170 szerokości z tyłu, także naprawdę też wygląda to niesamowicie. Jest to tak naprawdę odpowiednik BMW GS. Można oczywiście do niego domówić kufry, możemy sobie z niego zrobić fajny motocykl turystyczny. Zobaczcie, jaki jest potężny silnik, jaki power pack jest też wielki. Także tak to wygląda. No, oczywiście jest możliwa jazda testowa u nas w sklepie. Gwarantujemy także jak najlepszą jakość obsługi oraz cenę. Pokażę Wam jeszcze tutaj schowek, bo jest też naprawdę potężny. Tak to wygląda. Możemy sobie tu też zamontować jakieś ładowarki, nie ładowarki do telefonów, także tak to działa. Zapraszamy na zakupy do atvdealers.pl.